Najlepsze przedstawienie. Cześć Olu. Idziesz się z nami pobawić? Hmm. Nie, o wiele bardziej wolałabym pójść do cyrku. Do, do cyr cyrku? Tak, spójrzcie, w mojej książce jest o nim wszystko. Tu jest napisane, że cyrk to najlepsze przedstawienie na ziemi. Wow! To naprawdę wygląda świetnie, Olu. To zabierzecie mnie tam? Do cyrku? Tak, oczywiście, jeśli chcesz. O, dziękuję. Muszę powiedzieć o tym Bruno. A co ty właśnie zrobiłaś? Powiedziałaś Oli, że zabierzesz ją do cyrku. I? I co? Widzisz tu jakiś cyrk? E, nie, ale widzę dębiaka. Może on będzie w stanie coś wypatrzeć ze swojego wzgórza. Naprawdę nic! Wybacz, Rozi, nie widzę nigdzie cyrku. O, a co ja ci mówiłem? Co ja teraz zrobię? Obiecałam Oli. Muszę ją zabrać do cyrku. O, cyrk! O, po prostu uwielbiam cyrkę! Jestem niesamowity w chodzeniu po linie! Prawda, dębiaku? I cóż, e, jesteś najbardziej niesamowitym dzióbkiem, jakiego widziałem. Cóż, chciałbym zobaczyć, jakby Wam poszło. Dziubek, jesteś geniuszem! Jestem. Podsunąłeś mi genialny pomysł. Po co szukać cyrku, kiedy możemy mieć własny cyrk? Właśnie tu. Potrzebujemy tylko namiotu i wykonawców, takich jak w książce Oli. Dobrze, dębiaku, usłyszmy to jeszcze raz. Uwaga, uwaga! Cyrk przybywa do miasta! Będziesz najlepszym mistrzem ceremonii! O, dziękuję, Rosie! Spójrz, zobacz, co potrafię! Wow! Haha, ha. umiem też żonglować! Świetnie! A co z tobą, Kicku? Ja będę z oczywiście! Uh, uh, uh. To cóż, wciąż ćwiczę. Okej. Okay. Kto został? Brr. Nic ci nie jest, Dziubku? Nic, całkowicie nic. Oczywiście to jest część występu. Przestań się błaznować! Prawie masz rację, Dziubku. Małe żołędzie mogą być klaunami. Pasują idealnie. Chodźmy więc wszyscy. Zrobimy najlepsze przedstawienie na świecie. Um, Rosie, a ty co zamierzasz robić? Popatrz na to. O! O! Szybciej, szybciej! Uii! Bruno, mały misiu! Zobaczę dziś przedstawienie, prawdziwy cyrk. Um, nie słyszałem, żeby cyrk miał przybyć do naszego ogrodu. Jesteś pewna, Olu? Te góry, te góry! Tak, Rosy tak mówiła. Te góry, góry! Będzie gimnastyka, żonglerka, strąkmeny i inne sztuczki. I będą kręcić hula hop, tak jak ja. Patrz! Wow! Ja, yeah, ja! Yeah. Myślę, że obaj chcemy spróbować. Naprawdę? To może was nauczę! Hula! Sztuczka z hula-hop polega na tym, że kręcisz biodrami o tak! A! Właśnie tak! Prawie. O. Ups, wybacz mały Misiu. U, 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 u. Nie martw się, Bruno. Myślę, że potrzebujemy trochę więcej miejsca do ćwiczeń. o, oh. oh, wow. Jest ciężki. U, u. Daj, pozwól mi. Hop. Wow. Jesteś bardzo silny, Bruno. Siłać. Nie zależy mi, żeby być silnym. Chcę tylko kręcić hula hop. Dobrze. Myślę, że jesteś gotowy na hula hop. O, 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 już. No, no to kręćmy. Uh, to nie działa. co to jest? <tanski> Tanski. Przyjdź do na Dębiakowym to ole, chodźmy, Bruno. Ty też, mały misiu, Cyrkus! Uwaga, uwaga! Witajcie na naszym specjalnym przedstawieniu. Już za chwilę niezwykły występ. Proszę powitajcie naszego bohatera piłki nożnej i najlepszego żonglera w ogrodzie. Filipa! Bardzo sprytne! A teraz przed Wami niesamowity, niewiarygodny strongman, kiczek. <śmienny> Królik! Kontynuuj tym to znaczy mistrzu ceremonii. Wrócimy do mnie później. Oh. Um, um, a, a, a... Teraz wystąpi cudowna, pełna gracji i energii, gimnastyczka Rosie. Wow. Rosie jest bardzo dobra, prawda? A teraz przed państwem dzielny, odważny, wyjątkowy dziubek I chodzenie po gałęzi. To jest lina. Ej. Ej. ej, chodzenie po linie. Ze strongmenem. Ja muszę tu podnieść. Mm. O, nie martw się, kicku, nadchodzę. O, wszystko w porządku, kicku? O, wygląda na to, że mamy innego strongmana. To ty, Bruno. Hurra, o, dobra robota, Bruno. Bruno! Tak! O, jeśli nie mogę być Strongmanem, to co innego mogę robić? Umiesz kręcić hula hop? Tego nie wiem. Musisz wyginać swoje biodra w ten sposób. Jesteś niesamowity, Gicku! Co za świetny występ! Hurra! Przepraszam, ale nie udało mi się znaleźć dla ciebie cyrku. Dlatego zrobiliśmy nasz własny. Uwielbiam go, Rosie. To najlepsze przedstawienie na świecie. Jo, jo. To przedstawienie to była świetna zabawa, prawda, Kicku? Tak. Było zupełnie tak jak w książce Oj, Nawet lepiej. <laughs> ja też mam dobrą książkę. Naprawdę? Jest cała o księżycu. Spójrz. Nie chcesz chyba polecieć na księżyc Kicku? Mógłbym? Właściwie to nie jest taki zły pomysł. Moglibyśmy zrobić księżyc ze wzgórza dębiaka. O tym właśnie myślałem! A małe żołędzie byłyby gwiazdami. Filip i Ola mogliby być księżycowymi potworami. Czy ty się ze mnie czasem nie nabijasz, Rosie? Oczywiście, że nie. Pan księżycowy króli. A jednak nabijasz się. Nie, tak. Nie. Mała dziewczynka, która chciała być drzewem, o, o, o. o tak. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Wiatr wiał tak mocno, że myślałem, że wyrwie mi korzenie. Ale wiesz, od tamtej pory bardzo lubię mieć wiatr w liściach. Prawie tak bardzo, jak mieć w liściach mnie, prawda? O, bycie drzewem to ciężka praca, ale bycie dzióbkiem, tak jak ja, jest nieprawdopodobne. Można z gracją wirować w powietrzu. Ja też chciałabym czuć wiatr na twarzy. Czyli chcesz być ptakiem! Nie! Chcę być drzewem! Ale ja bym chciał zagrać w klasy! Kicku bez przerwy gramy w klasy! Zagrajmy w obręcze. Klasy! Obręcze! I... Cześć Rosie! Cześć Kicku. Musicie zobaczyć ole! Nie do wiary! W końcu! Jest coś, co możemy zrobić razem! A co ty wyprawiasz? Jestem drzewem, oczywiście. A co robisz, kiedy jesteś drzewem? Czuję wiatr w liściach. No i obserwuję i pozwalam stworzonkom bawić się w gałęziach. I, I sprawiasz, że powietrze jest czyste i świeże. Ha! Ah. I tak uważam, że bycie ptakiem jest najlepsze. Hej. Czy ktoś chce się bawić? To Bruno. Zagramy w obręcze? A może w klasy? Zagrajmy w piłkę. biaku masz stąd bardzo dobry widok. Możesz obserwować, jak się bawimy. I śmiejemy. No, my, drzewa, też umiemy się bawić. Naprawdę? Tak. Małe Skacze, ola! Skacze, skacze! skacze, skacze. A, tak! <grystanie> Tylko nie obręcze! Czemu nie klasy? A czemu nie piłka? Nie grajmy ani w piłkę, ani w klasy, ani w obręcze. Pobawmy się w coś nowego. Już wiem! Skoro ola może być drzewem jak dębiak to niech każdy z nas poudaje kogoś innego. Będę genialnym Filipem. Okej, okay, a ja będę świetną Rosie, bo przecież jestem najlepszy. A czy ja mogę być tobą? Ty zbierasz owoce i gotujesz smaczne potrawy. Mm. W porządku, Kicku o ile ja mogę być tobą. <laughs> będę siedział w hamaku i bawił się jojo. <laughs> no to Cześć, Dziubku! zrobimy wyścig. E, ale dlaczego jeździsz piorunem szos? Bo jestem filipem. Chcesz popatrzeć, jak wygrywam? To nie fair. Nie powiedziałaś start. Filipie. Zaśpiewaj mi piosenkę. Co? Jesteś Rozi, a Rozi zawsze śpiewa piosenki Kickowi. <śpiewa> a ja jestem Kickiem. <śpiewa> <śpiewa> no dobra! <śpiewa> Króli kukicku, rządzisz ty! Króli kucicku masz twój styl! na na Dobra, pograjmy w jojo. O. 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 U -u -u -u. <śm> Sio! To kirkocze! O, jak miło się ogląda, co robią inni. Ale stąd wszystko wygląda dziwniej. Widziałam Rosie w piorunie szos i śpiewającego Filipa i... Wszyscy próbują być kimś innym. Oprócz mnie nie ma to jak być dzióbkiem. O, jakie piękne gniazdo! Daj wypróbować! Nie! Stój! Dziób, Jakie ładne! Ale Filipowi by się nie podobały. On lubi piłkę! O nie! To jego najlepsza piłka! Przebiłam ją! Uf, jak Bruno może nosić taki gruby sweter cały dzień! Gotuje się! Oh, mm, nie! Zepsułem koszyk! Jak miło! Mógłbym już zawsze być Rosie! Uh, tu na pewno będzie mi bardzo wygodnie. Uh, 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 uh. To znaczy... Rosie! O! Chodzi o hamak! Zepsułem go! I co ja teraz zrobię? Nie wiem! Powinieneś wiedzieć! Jesteś Rosie! Rosie zawsze potrafi pocieszyć kicko. Być kimś innym jest takie trudne! Już nie chcę być Rosie! Jestem Filip! I koniec! Kropka! <ślesk> <ślesk> Jakie masz przepiękne przebranie! Kimś innym może być zabawne, ale bycie sobą to jedyny słuszny wybór. Nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata. Przepraszam cię za tę piłkę. Nie martw się. Mnie też poszło fatalnie. O, kicku! Tak? Czy mógłbyś znowu zostać kickiem, zanim Bruno przeleci przez sufit? Ten domek jest pełen nierówności i pułapek. E, przepraszam cię, ale zepsułem twój koszyk. W porządku. Ja zepsułem ci hamak. Co? Brr, brr. Powinniście być mną. <laughs> Jestem najbardziej utalentowany. Chyba najlepiej, żeby każdy pozostał sobą. Ale możemy wszyscy zrobić jedną rzecz. Pomóc innym. Jest jak nowo. Proszę. Tak lepiej. Olu, już nie jesteś drzewem? Nie, kiepsko mi to wychodziło. Aha, cieszę się. Stęskniłem się za chwilami, kiedy mnie rozbawiasz. Tęskniłem za Olą. <noise> Dziękuję, dziupku. Wiesz, nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata. Podobało mi się, kiedy wiatr szumiał mi w liściach. Chodź, Olu. Idziemy się bawić. Ale kocham być Olą. Już idę. I wspaniale ci to wychodzi. Nie ma to jak być sobą. Zwłaszcza jeżeli jest się dziupkiem. ta Dziupku? Nic ci nie jest. Ta-da! Jeśli teraz rzucę, to wygrywam. Rzucę, to wygrywam. Ta -da! Ta -da! Gdybyś naprawdę mogła być kimś innym, to kim byś była? Nie mam pojęcia. A może mną? Zdecydowanie wolę być sobą. Dziękuję. Ale ja jestem troskliwy, interesujący, mam wspaniałe uszy. Opóźniasz mój rzut, prawda? I zawsze wygrywam. A nie mówiłem? Hitku, zrobiłeś to specjalnie. Tak! Jak cudownie być mną!